No tak żeś przykleił, tak żeś kurwa przykleił. <laughs> Kręci się. Film look. Coś, co każdy filmowiec chciałby osiągnąć, kupując lustrzankę lub bezlusterkowy aparat cyfrowy, czyli filmowy wygląd waszych produkcji wideo. Dzisiaj chcielibyśmy się skupić na tym, co można zrobić, żeby właśnie taki styl obrazu mógł pojawić się w waszych produkcjach.
Son of Krypton versus Bat of Gotham.
Oczywiście zakładam, że większość z Was, podobnie jak my, macie do dyspozycji tylko taki właśnie sprzęt, bo kamery cyfrowe kosztują grube miliony. Dlatego pokażemy Wam, w jaki sposób można troszeczkę oszukać, żeby ten obraz był bardziej profesjonalny i wyglądający bardziej filmowo, tudzież kinowo.
Oh, what a day!
Oczywiście pierwsze, co przychodzi na myśl, jeśli chodzi o ten słynny film look, to postprodukcja i to, co dzieje się z obrazem, który już został zarejestrowany. Natomiast my zaczniemy od tego, co tak naprawdę możemy zrobić już na początku, czyli od konfiguracji aparatu i tego, w jaki sposób będziemy z nim pracować. Natomiast na końcu skupimy się również na kilku kwestiach postprodukcyjnych i wtedy pokażemy Wam, co w miarę łatwy sposób można zrobić, żeby ten film look osiągnąć. Pierwsze, co musimy zrobić po włączeniu aparatu, to przejście do trybu manualnego, w którym to trybie jakby pojawiają się wszystkie funkcje, które pozwalają nam osiągnąć ten film look. Będziemy pracować na Canonie i na Lumixie GH4 i na tych dwóch aparatach będziemy Wam pokazywali, o co tak naprawdę chodzi. W przypadku tego Canona wchodzimy w ustawienia i przechodzimy do zakładki Picture Style i tam zaznaczamy tryb Neutral. Oprócz trybu Neutral popularny jest również tryb CineStyle, który można sobie pobrać do aparatu gdzieś tam z internetu. <laughs> W Lumixie GH4, którym rejestrujemy teraz ten materiał, tryb ten nazywa się Cine-D. Wszystkie te profile, o których mówiłem, są to płaskie profile i dzięki temu zapisują więcej informacji i możemy bardziej swobodnie kontrolować później obraz na poziomie postprodukcji. Kolejna ważna kwestia związana z naszym film lookiem to klatkaż. Przyjęło się, że taki najbardziej filmowy look to 24 klatki, to stąd, że jest to najbardziej zbliżone do oryginalnej taśmy filmowej. Natomiast mamy też standardy telewizyjne związane z tym, że w Stanach Zjednoczonych mamy system tego klatkażu NTSC, natomiast w Europie jest to system PAL. Różnią się one tym, że w Europie Klatkaż ten wynosi 25 klatek, natomiast w Stanach Zjednoczonych 30. I przy większych klatkażach będzie to odpowiednio 50 klatek w Europie lub 60 klatek w Stanach Zjednoczonych. Te nasze 24 klatki to jest właśnie to charakterystyczne rozmycie, które powoduje, że wygląd filmu jest taki, a nie inny. Nie mamy takiego ostrego, żyletowego obrazu, tylko jest on właśnie w ten charakterystyczny sposób lekko rozmyty. Jedyny przypadek, kiedy będziemy potrzebowali większej ilości klatek, to są te momenty, kiedy będziemy rejestrowali filmy w slow motion. Wtedy im więcej klatek, tym bardziej płynny obraz, który później na poziomie postprodukcji będziemy zwalniać, żeby osiągnąć ten efekt bullet time. Na płynność obrazu wpływa też czas naświetlania, czyli prędkość migawki. I to daje nam ten charakterystyczny efekt motion blur, czyli to właśnie filmowe rozmycie. Przyjęta jest taka zasada, że przy filmowaniu w 25 klatkach ustawiamy czas migawki na 1/50 sekundy i analogicznie w systemie NTSC będzie to 30 klatek na 1/60 sekundy. Zmieniając te wartości, możemy uzyskać zupełnie inne efekty. Wtedy ruch będzie wyglądał nienaturalnie i oczywiście tym samym będzie mniej filmowy. Wszystko w filmie ma swoje zastosowanie. Niestety młodzi filmowcy często nadużywają zoomu. Oczywiście jest on w pewnych sytuacjach wskazany, dopuszczalny. Można tutaj podać choćby przykład Hitchcocka, to się nazywa efekt vertigo, kiedy zoomujemy jednocześnie oddalając się z kamerą. Natomiast jeżeli chcemy po prostu odseparować dalszy kadr od bliższego kadru, to najlepiej jest po prostu wykonać to na montażu, a nie bez sensu kręcąc obiektywem w lewo i w prawo. A mówiąc o obiektywach, warto pamiętać o tym, że jakość obiektywu stałoogniskowego na pewno będzie lepsza niż obiektywu zmiennoogniskowego przy tym samym parametrze. Tak jak na przykład mamy tutaj Canona 24-105 mm i przekręcony do pozycji 50, na pewno będzie miał on nieco gorszą jakość niż ten Canon 50 mm stałoogniskowy, którego mam tutaj w aparacie. Trzeba też pamiętać o tym, że konkretne typy obiektywów mają swoje określone zadania. I tak obiektywy o krótszej ogniskowej, czyli te tak zwane szerokokątne, będą służyły nam do pokazywania plenerów lub szerokich planów. Natomiast obiektywy ze znacznie dłuższą ogniskową Będziemy wykorzystywać na przykład przy portretowaniu. Starając się uzyskać film look przy portrecie, warto pamiętać o tym, żeby odciąć naszego bohatera od tła. Problemem mogą okazać się bardziej słoneczne dni, kiedy będziemy musieli zwiększyć wartość przesłony, czyli zmniejszyć otwór, przez który wpada światło do naszego aparatu. I tutaj z pomocą przychodzą filtry ND, czyli tak zwane filtry szarości. Powszechnym mankamentem wielu aparatów cyfrowych jest efekt rolling shutter, nazywany również efektem jello. Chodzi o deformację obiektów ustawionych prostopadle do osi optycznej obiektywu przy szybkich ruchach kamery. Uniknąć tego problemu możecie po prostu wykonując znacznie łagodniejsze ruchy kamerą. Dużo mówiłem dzisiaj o płynności obrazu, a tę płynność bardzo często zapewnia nam po prostu to, w jaki sposób poruszamy się z naszą kamerą. W przypadku pracy z aparatem cyfrowym najbardziej filmowy wygląd osiągniemy, kiedy skorzystamy z pomocy statywów, stabilizatorów, gimbali czy sliderów. Chcielibyśmy Wam pokazać kilka propozycji takich właśnie rozwiązań i porównać je z tym, jak podobne ujęcia wyglądałyby, kiedy byłyby filmowane z ręki. To, co robiliśmy na początku, czyli ustawienie w aparacie płaskich profili, służy właśnie temu, żebyśmy teraz mogli wykorzystać je na etapie postprodukcji. Pracując z kolorami na etapie postprodukcji, możemy wyróżnić kolor korekcję i color grading. To pierwsze to nic innego jak poprawianie nasycenia, kontrastu czy balansu bieli. Dopiero później następuje color grading, czyli nadawanie unikalnego charakteru poszczególnym ujęciom. Ostatnim zabiegiem, który możemy przeprowadzić, jest dodanie kaszet do naszego filmu, czyli czarnych pasków znajdujących się na górze i na dole ekranu, które imitują anamorficzny obraz. Oczywiście wszystko, o czym dzisiaj mówiłem, to zaledwie podstawy związane z tym, jak można osiągnąć film look, kiedy kręci się lustrzanką. Jeśli interesuje Was temat filmlooku, zachęcam do zapoznania się z linkami, które znajdują się pod tym filmem. Będzie tam kilka innych poradników, które na pewno jeszcze bardziej pogłębią Waszą wiedzę na ten temat. To tyle na dziś. Zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków Kręci się.